Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkie bliźnięta bardzo serdecznie, wszystkie osoby z podznaku bliźniąt. Pamiętajcie, znak wedyjski, słoneczny, ascendent, księżyc, Wenus. Sprawdzajcie. Tutaj są jakieś informacje dla Was, ale również być może w innych znakach. Zrobimy, kochani, horoskop na październik, krzyż celtycki. Sprawdzimy Waszą obecną sytuację, przeszkody, Wasze myśli, nastawienie i rezultat. Jak również główną energię. Na październik dla wszystkich bliźniąt. Główna energia. Wasza obecna sytuacja, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Przesłanie dodatkowe. Sprawdzamy, drogie bliźnięta. Proszę bardzo. Miłość. Miłość, pasja, romans, przyjemność, marzenia o miłości. Może ym, myślę, że na październik będzie dla Was taka energia, że będziecie po prostu rozmarzone, więc albo ta miłość wchodzi do Waszego życia, albo marzycie o tej miłości, marzycie o przyjemności. To może być też takie oderwanie od pracy, oderwanie od takich przyziemnych spraw. Będziecie bardzo rozmarzeni, ale też zapracowani. Taka główna energia. Sprawdzimy, jaka Wasza sytuacja. Ósemka mieczy. To może być też, słuchajcie, bo tutaj jest miłość, tutaj jest praca. Co jest ważniejsze w życiu? Na czym się skupić? Na miłości, na myśleniu o miłości, na marzeniu o miłości, na fantazju, fantazjowaniu, czy na pracy? Ósemka mieczy, dopowiemy. Drogie bliźnięta, no tutaj jest taka energia, że czekacie na tą miłość, marzycie, jesteście rozmarzeni, a tutaj jest siódemka różdżek i piątka różdżek. A tak jakby, to jest tak jakby, nie wiem, otoczenie wam nie sprzyja, żeby, żeby właśnie czekać. Ktoś, ktoś robi wszystko, żeby was tak jakby sprowadzić na ziemię, że być może to nie jest dobry czas, żeby się zajmować tą miłością, fantazjowaniem.
Ktoś jest, tutaj może być, słuchajcie, tak, że ktoś jest zazdrosny o was, nie chce was stracić, nie chce was puścić i w ten sposób to po prostu robi, mówi, że y, y, daj spokój, że po prostu y, to nie jest, y, to nie jest właściwy czas, to nie jest właściwy, po prostu właściwa pora, to nie jest właściwy człowiek dla ciebie. Jeżeli macie taką sytuację, że jesteście rozmarzeni, o kimś konkretnie marzycie, no to tutaj jest tak właśnie ktoś was tak mocno sprowadza na ziemię. Ósemka mieczy mówi o tym, że ym, jesteście w potrzasku, dosłownie. Zobaczymy, jakie przeszkody. Szóstka pentakli. Że chcecie to zrównoważyć, słuchajcie, więc albo jest tak, że ktoś was tak sprowadza na ziemię, albo po prostu życie y, was sprowadza na ziemię i wy tak, tutaj jest praca, tutaj jest ta miłość i, i nie ma w tym wszystkim, nie ma równowagi. Nie ma równowagi pomiędzy jednym a drugim. Jest, słuchajcie, drogie bliźnięta, no tutaj jest pokazane, że albo masz jedno w życiu, albo masz drugie i was to martwi. Albo masz jedno, albo masz drugie. Nie ma równowagi. Jesteście zmartwione i tak jakby nie, nie potraficie mm, rozwiązać tej sytuacji. A tutaj jest pokazane, że, y, że tak jakby można się dogadać, że można połączyć jedno z drugim, ale zobaczymy, co karty dalej powiedzą, ale wy tak jakby nie widzicie tego rozwiązania. Jesteście zmartwieni, zmartwione tym, że tej równowagi nie ma pomiędzy tą miłością, a tą pracą, a tym życiem. Okej, wasze myśli. Król kielichów. No marzycie o kimś. Tutaj się pokazuje konkretna sytuacja, konkretny człowiek, czyli nie jest tak, że y, tylko, że marzycie o miłości, fantazujecie i pragniecie jej, tylko tutaj jest ktoś realny. Jesteście zakochane, zakochani, zauroczone kimś? To was martwi? To jest tak jakby, słuchajcie, ktoś wam wszedł w życie, mocno wszedł, rycerz różdżek. Ym, I to tak z jednej strony tutaj ym, nie tyle wam zaburzył życie jako życie, bo pokazuje się praca i ósemka pentakli, wszystko jest w porządku, ile po prostu zawirował wam świat w głowie. No. I to was to trochę tak jakby no, martwi was to. Jest taki niepokój, że ym, jak bardzo teraz wasze życie się zmieni, bo jesteście ym, oddalone. Tutaj niby robicie to, co macie robić, pracujecie, wszystko jest w porządku, ale jesteście rozmarzone cały czas, rozmarzeni. Mhm. Zakochane, zakochani. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Mhm. Paź pentakli. Dosłownie przyszedł ktoś i powiedział, hej, no jestem.
I u Was się, słuchajcie, odpaliło po prostu marzenie, rozmarzenie. No to, to dosłownie paź pentakli, czyli przed ktoś z ofertą spotkania, czyli tak jakby po prostu samo to, że się pojawił, to już w Was spowodowało księżyc, dziewiątka kielichów, rozmarzenie. Totalnie. No bliźnięta są po prostu rozmarzone. Taka jest przeszłość, teraźniejszość. Siódemka mieczy. I chcecie to albo ukryć, albo nie do końca na przykład na pytanie, jak ktoś się Was pyta o tą osobę, to chcecie być szczerzy, tylko chcecie tak jakby po prostu trochę tak sprytem. Nie wiem, jeżeli faktycznie jest tak tutaj, że macie w otoczeniu swoim kogoś, kto Wam będzie mówił, że daj sobie spokój, co ty robisz w ogóle, to nie jest właściwy ani człowiek, ani miejsce, ani czas dla ciebie, to będziecie, będziecie to robić sprytnie, czyli niekoniecznie tak, żeby ta osoba o tym wiedziała. Patrząc w przyszłość, taką taktykę, słuchajcie, obejmiecie. Śmierć i odrodzenie i trójka różdżek. Czekając, aż ta sytuacja się zmieni, transformacja, czyli ona się zmienia, bo to jest teraźniejszość i odrodzi się, patrzycie w przyszłość, ale póki co, póki jest ten czas tej transformacji, no to robicie tak to po prostu, nie mówiąc wprost innym, co robicie. A przyszłość niedaleka? Królowa mieczy. Powiem Wam, że ja tutaj widzę, czuję taką energię, że jeżeli ktoś Wam będzie, nie będzie Wam sprzyjał, to będziecie się odcinać od takich osób. Albo jesteś ze mną i budujesz razem ze mną. Albo nie i wtedy tak jakby tutaj jest po prostu bez sentymentów podchodzicie. Jeżeli ktoś będzie chciał w jakiś sposób Wam zabrać to, zaburzyć albo zabrać tą radość, sprowadzić właśnie mocno na ziemię, to wy sobie po prostu nie dacie tego odebrać. Budujecie, jest to ziarenko i budujecie as pentakli. Chcecie rozpocząć coś nowego. I tutaj jest trójka mieczy, dziesiątka mieczy i wieża. I ktoś, słuchajcie, zda sobie z tego sprawę, że taktyka, którą objął lub objęła ta osoba, takiego żalu, rozżalenia i być może mówienia Wam o tym, wieża nie przyniosła rezultatów.
Czyli nie tą drogą. Jeżeli ktoś właśnie chciał was tak mocno sprowadzić na ziemię albo powiedzieć, że tak jak mówiłam, że to nie jest właściwy czas, niewłaściwy człowiek i tak dalej, i tak dalej, no to to była zła taktyka, bo wy się od tego odcinacie. Wy budujecie, macie, macie ziarenko, budujecie i odcinacie się od tego wieża. Czyli ktoś sobie zda z tego sprawę, że okej, chciałem ją zatrzymać w ten sposób, zły pomysł. Nie ta droga. Umiarkowanie, rycerz pentakli. A wy spokojnie sobie idziecie swoją drogą. Spokojnie. Dalej robicie to, co robicie. I super. Wasze nastawienie. Koło fortuny. Nastawienie macie takie, że, yy, że wiecie, że, to, że, że ulegnie ta sytuacja zmianie, że yy, tak jakby takie przeczucie też, że, że te czynniki zewnętrzne się zmienią, as różdżek na waszą korzyść. Że to jest dosłownie tak, jak macie takie poczucie, że to jest dla was bratnia dusza, to jest relacja z przeznaczenia i to i będziecie po prostu robić wszystko, żeby utrzymać tą relację, żeby zatrzymać, żeby ona się rozwijała, żeby pójść do przodu. Takie macie nastawienie i jest as różdżek i rycerz mieczy, że ym, tak jakby ta jedna, jedna pewna, jaka jest w życiu, to jest zmiana i wy macie po prostu taką pewność, że, y, że te czynniki zewnętrzne będą się na tyle zmieniać, że to będzie też dla was korzystne, a ktoś, kto y, będzie chciał z wami wojować, tak jakby zda sobie z tego sprawę, że, że zamiast was próbować zatrzymać na siłę, to lepiej będzie znaleźć coś, co służy temu człowiekowi, że każdy z nas ma tą swoją bratnią duszę i z którą może iść razem tą drogą. Takie macie nastawienie. A czynniki zewnętrzne? Ósemka kielichów. Hmm. Już myślę, że tutaj, jeżeli ktoś wkładał w to, żeby was zatrzymać albo zniechęcić dużo emocji, to będzie od tego odchodził. Już te emocje będą odchodzić, czyli będzie się sytuacja uspokajać. No dokładnie, słuchajcie. Dobra energia. Jest szóstka mieczy, ósemka kielichów, szóstka mieczy. Ktoś będzie odchodził, bo pytam o to, co z zewnątrz. Ktoś będzie odchodził od tych emocji trudnych, od kłopotów, czyli ktoś po prostu, ktoś, kto was chciał zatrzymać, odpuszcza. Odpuszcza. Jest głupiec, dziesiątka kielichów. I być może dlatego że też, że zaczyna swoją nową drogę. Raz, że odpuszcza i wam pozwala cieszyć się życiem i na to, co macie zamiar zrobić, na tą drogę z bratnią duszą, ale też sam idzie lub ona idzie swoją drogą do swojego spełnienia. Tak jakby po prostu zda sobie ta osoba sprawę, że tutaj już tego spełnienia mieć nie będę i złą taktykę obrałam, brałem Idę szukać swojego szczęścia. No, dosłownie. Yy, taka bajka chyba była, nie? Tak mi się skojarzyło teraz. Że koziołek chyba poszedł szukać swojego szczęścia. Coś takiego, no ale takie nie, nieważne w sumie. Mm. Nadzieje lub obawy? Kochankowie. No to jest wasza nadzieja, że po prostu, że to, że to taka pasja będzie pomiędzy wami trwała i trwała. I że wy też będziecie ym, w stanie, raz, że wy się uleczycie, ale że ta osoba też będzie ym, wami zaciekawiona, że wy też jesteście w stanie coś dać temu człowiekowi, zaoferować, zaofiarować, że jesteście kimś, y, y, kto też wniesie dużo do życia tego człowieka. Że ta pasja, namiętność to będzie po prostu coś, co was będzie uleczać. Jaki rezultat? Fajne czytanie. Królowa Kielichów. Bo podchodzicie z miłością. Raz, że tutaj, tak jak mówiłam, odcinacie się i nie pozwalacie, żeby ktoś wam wszedł na głowę i narzucił wam, owszem, ale ogólnie też nie życzycie tej osobie źle. Podchodzicie po prostu z empatią, Królowa Kielichów. Z empatią, ze zrozumieniem, z miłością. Przede wszystkim z miłością, nie z nienawiścią. No, dosłownie, słuchajcie. Kończy się dla was tak jakby taki etap. Jest ktoś, komu bardzo brakowało was, tęsknił, chciał was zatrzymać i to, się, to było toksyczne, słuchajcie, i ten ktoś, ten ktoś tak jakby no odpuszcza wam, dosłownie odpuszcza wam. Zabiera swoje zabawki, idzie, idzie szukać szczęścia gdzieś indziej. No, naprawdę, taki jest rezultat, że ktoś, kto po prostu był w takiej energii, czekał na was, czekał, być może tęsknił, brakowało, ale to było toksyczne, tak jak tutaj było pokazane, że różnymi sposobami, jakimiś szantażami emocjonalnymi, tą drogą chciał was zatrzymać i teraz po prostu stwierdza, że nie, że jednak to nie jest droga i idzie w swoją stronę. No, a wy macie królowa kielichów, królowa różdżek. Cieszycie się życiem. Super, jaka rada? Jest dwójka kielichów, król pentakli. Bardzo dobrze, słuchajcie, rada jest taka, że tak, no idź tą drogą, jest miłość, jest wzajemność i jest ktoś, król pentakli, komu należałoby dać szansę. Dobrze to wygląda. Bardzo dobre czytanie dla bliźniąt, słuchajcie. Jakie przesłanie? Mój duch wytrzyma, odporność. Być może jesteście teraz na, na którymś z tych poziomów, że jeszcze ktoś was próbuje zatrzymać i jeszcze jest trudno, więc y, mój duch wytrzyma. Mhm.
Piękne czytanie, słuchajcie, dla bliźniąt. Naprawdę, pamiętajcie, znak wedyjski, ascendent, księżyc, Wenus. To jest czytanie dla Was. Tutaj jakieś informacje są też dla Was. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com. Adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne. Dajcie mi znać, będziemy robić, będziemy w kontakcie. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subowania. To pomaga mi rozwijać kanał. Także jestem tutaj dla Was. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.